Za siedmioma górami była sobie gwiazdka, a pod nią domek. Wyglądał on zwyczajnie, ale wcale taki nie był, bo mieszkałem tam ja i moi przyjaciele. <laughs> I nadal mieszkamy. Luisko, Jaśminko, witajcie. Jakże się cieszę, że was widzę. Już nie mogłem się was doczekać. Zobaczcie, jakie mamy tu słodkie kotki. O, to jest Fryzio, to jest Bonifacy, to Łaskotek, a tu Szelmutek. Wygląda spokojnie, ale to prawdziwy nic po nie, tak, tak. Tak, no i oczywiście mój wierny przyjaciel Kleofas. Drogie dzieci, sprawdźmy teraz, co tam mamy w mojej księdze na wasz temat. Tam wszystko jest dokładnie zapisane. Jak widzicie, mam tu wasze zdjęcie. Wyglądacie świetnie. Wiem też, że byliście na wspaniałych wakacjach. Zobaczmy, co tam jeszcze mamy. No, zazdroszczę wam takich wakacji. Oj, też bym tam pojechał. Wiem też, że lubicie się razem bawić. Rok temu się widzieliśmy. O, a co to za hałasy? Zaraz, zaraz, zaraz. Co tutaj się dzieje? O, słyszycie? O, co do jasnej zorzy tu się wyprawia? O, co to za światła? O, a kogoś tam tym razem niesie? O, o. A cóż to takiego? O, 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 to jakaś magia. O, patrzcie tam. Laki? Zaraz, zaraz. To ty? O, ha, już wiem, to mój najdzielniejszy z elfów, Laki. Pożyczyłem mu sanie, żeby pozbierał listy od wszystkich dzieci. Co on tam jeszcze ma? A, to wezwanie na zebranie elfów. Ciekawe, w czyjej sprawie?
Drogie dzieci, to w waszej sprawie elfy będą debatować podczas leśnego jarmarku. Musimy zadecydować, czy zasługujecie na prezent, czy nie. Chodźmy czym prędzej. Tak, o, tędy, tędy, tak, idźcie przodem. Tak, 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 o, trochę tu ciasno. O, dobrze, dobrze, aha. Ale ciemno. Zaraz, zaraz coś na to poradzimy. A, gwiazdko kochana, a gdzie ty tam się chowasz? Chodź tutaj do nas. Przestań już leniuchować na tym niebie. No i... Klaszczcie, moi drodzy, dzięki temu ściągnę tę gwiazdkę. Drogie dzieci, i pomożecie nam? Klaszczcie razem z nami. Raz, dwa, trzy, klaszczemy. Klaszczcie, ile macie sił. O, udało się. Dziękuję wam za pomoc. Tak, tak. Mamy wreszcie prawdziwą gwiazdkę z nieba. Dzięki waszej pomocy możemy teraz oświetlić sobie drogę. Tak, tak. Chodźmy w takim razie. Wyczuwam już zapach gorącej czekolady, a gdy elfy spotykają się na leśnym jarmarku, zawsze ją piją. Jest przepyszna czekoladą, mniam, mniam. Luisko, Jaśminko. O, a oto i leśny jarmark. O, witajcie, moje drogie elfy. Zyziku, proszę, zabierz ode mnie tę gwiazdkę. Kochane elfy, proszę o ciszę, odłóżcie na chwilę tę czekoladę. Zebraliśmy się tutaj w sprawie pewnych dzieci. Cały rok je obserwowaliście, a teraz musimy zadecydować, czy te dzieci zasłużyły sobie na prezent, czy też nie. Spójrzcie, o kim mowa. Drogie elfy, co myślicie o tych dzieciach? Zasłużyły na prezent, czy też nie? No i co uradziłyście? O, powiedzcie, zasłużyły. Grzeczne, tak? A brawo! To niesamowite. Elfy zdecydowały, że zasługujecie na prezent. Od dzisiaj będziecie na liście grzecznych dzieci. Jakże się cieszę. Gratuluję. Ach, tak, mam jeszcze dla was takie specjalne zalecenie od moich elfów. Pamiętajcie, bądźcie uśmiechnięci. Śmiech to zdrowie.
Ach, tak, coś bardzo ważnego jeszcze muszę wam pokazać, bo widzicie, jest jeszcze ktoś, od kogo najwięcej się o was dowiaduję. Ktoś, kto bardzo was kocha i ciepło myśli o was. Jak myślicie, kto to może być? Zobaczcie. O, proszę. Ach, poznajecie? Jak to dobrze, że ktoś tak wspaniały i z wielkim sercem jest obok was. O, zdaje się, że to już najwyższy czas wypuścić naszą pierwszą małą gwiazdkę. Ho, ho! Przyjrzyjcie jej się uważnie, bo gdy tylko ją zobaczycie, to znak, że wkrótce do was przyjadę. Uważnie wypatrujcie jej na niebie. Dobrze, no, do zobaczenia wkrótce i wesołych świąt! Pa, pa! Leć, leć, moja gwiazdko, do nieba! <laughs>